Za każdym razem tak samo zaczynam vloga.
Ja zauważyłem.
Tak samo wyglądam i tak samo mówię. I zawsze jesteś ty albo Zosia obok. Ale dzisiaj mamy większy, więcej ludzi z nami. Idziemy zobaczyć, czy woda jest gotowa, żeby nas wziąć. Albo, że nie ma jeszcze, czy są kolejki, czy nie. To, to tak. A jaka jest najpopularniejsza aktywność na Jamboree?
Stanie w kolejce?
Dokładnie, stanie w kolejkach. Można spędzić pół dnia, żeby stać w kolejce na coś, co trwa dwadzieścia dni, dwadzieścia minut.
Albo i tak się nie stać.
No i bywa.
Ale to jest gdzieś blisko tego.
A na takim czymś będą pływać. Tam właśnie dostają teraz wiosła. Pani ich uczy, jak wiosłować. I potem będą wsiadać na taki ponton. Ładują się, ładują. Dzisiaj prawie nic na vlogu nie było.
O, a to jakieś vlogi są kręcone, witam. Pozdrawiam, pozdrawiam mamę i tatę, a w szczególności rodziców.
Tak, będą vlogi. <laughs> Będzie vlog. A dzisiaj nic nie było prawie, bo poszliśmy sobie na wodę. I potem chcieliśmy iść nad inną wodę, ale się okazało, że tam jakiś wypadek był. Także musieliśmy, tak, i nie mogliśmy przejść tą drogą, co jest obok wody.
Tak, naprawdę?
Musieliśmy iść naokoło przez obóz D. A obóz D jest bardzo daleko. I w połowie stwierdziłyśmy z dziewczynami, że nam się nie chce i idziemy z powrotem. Po czym spotkaliśmy Szkota Roba, który odprowadził nas do food house'u. Kupiłyśmy sobie kolę, wróciłyśmy tutaj i się ległyśmy na kocach, czytając i śpiąc, i jedząc. I pijąc coś brzoskwiniowego. Jakiś napój brzoskwiniowy w galonie takim, o. To jest pięciogalonowe chyba. I ja potem poszłam po afterburn, bo wszyscy są spaleni, bo słońce mocno daje. No i tak sobie relaksujemy się. I jutro będzie trzydzieści stopni, pojutrze będzie trzydzieści jeden, ale tu czuć, jakby to było czterdzieści przynajmniej. A potem akurat jak się będziemy pakować, to będą trzy dni burzy i deszczu. Kolejny dzień, znowu w ten sam sposób zaczęty vlog.
Dzisiaj nikt się z nami nie ruszył. Chłopaków nie ma. Idziemy na The Canopy zobaczyć, czy w ogóle mnie wpuszczą. Bo niby nie powinni, ale jakoś się dowiedziałam o tym wczoraj. Wszyscy wiedzieli o tym od początku, ale wszystko wchodzę, także zobaczymy. A The Canopy to jest taki coś w stylu parku linowego, trochę zjeżdżania, trochę tam czegoś. Oglądanie. Boże, co oni robią? Oglądanie drzew z wysokości, także zobaczymy. No to jednak nie idziemy na Canopy, bo się zaczyna o dwunastej dopiero. Więc idziemy wytradować już resztki naszych rzeczy, żeby już się pozbyć tego po prostu i nie wracać z polskimi rzeczami. Jest handel. Ale handel idzie powoli trochę. Co prawda pozbywamy się rzeczy, których nie chcemy, także jest dobrze. To Zosia powiedziała, właśnie przeszliśmy z naszego zupełnego końca Jumbo na drugi zupełny koniec Jumbo. Czyli przeszliśmy całe Jumbo. Gratulacje. Dziękuję. Jedzenie z amerykańskiej budy. Na razie jest lemoniada. Czyli na pierwszy ogień idą corn dogi. Ten już zajada. Zosi pomysł. Stoliczek. Sprawdza się. Nie, żebyśmy znowu tak samo zaczynali.
Nie, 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 wcale nie.
A dzisiaj idziemy na rafting. W sensie ja nie idę, ja idę ich tylko odprowadzić, a oni idą na rafting.
Wzium.
Ten dzień nadszedł w końcu. Ciekawe. No. Entuzjazm.
Będę pływał.
Poziom setny. A ja ładuję baterię od aparatu, także jest opcja, że może jednak coś nagramy więcej niż to, co teraz.
I mam ładną teczuszkę z kotkami.
Się lubię chwalić, widać. Pan Antoni. I pojechali. Niestety nie będzie możliwości, żeby nagrać, bo nie można wziąć ze sobą żadnego sprzętu, ja też nie mogę jechać i nie można wziąć ze sobą telefonów, także nie będzie też zdjęć. Ale mam nadzieję, że będą się fajnie bawić, na pewno jak wrócą, to opowiedzą, jak było. Pojechali takimi busami szkolnymi przerobionymi na raftingowe.
Tak właśnie wyglądają nasze popołudnie wieczory. Książeczka, picie, kocyk, poduszeczka i Zosia. Jak było na raftingu, Aniu?
Cudownie, każdemu polecam. Trochę przyjemności na raftingu.
Nawet się można było w wodzie pokąpać, także to jest nowość na tym jamboree, bo nam ostatnio nie pozwolili się kąpać w wodzie też. Znowu tak samo zaczynamy vloga, a teraz w innej lokalizacji. Trochę wcześniej niż zwykle. Dzisiaj na śniadanie było mało, <laughs> bo... Albo raczej nie, było nie to, co zaplanowaliśmy, bo nic w sklepach nie ma. Także była pomieszane trzy rodzaje owsianki, bajgle, jajka z kartonu i sery. A teraz tak, dużo serów i może będzie makaron kiedyś. To się zrobi na obiad też serowe rzeczy. Idziemy teraz sobie e, potradować się chyba. Można bidon podobno wygrać jakieś plakietki. A potem, albo wcześniej, nie wiem jeszcze jaka będzie kolejność, zrobić hennę u pań z Indii. Tak wygląda most, bo nie wiem, czy go pokazywaliśmy kiedyś, którym przechodzimy. I można iść albo tam górą, o tam, albo dołem. I się strasznie buja, ale to już nagrywałam, jak się buja. Wygląda obozowisko i są namioty, wszystkie takie same. Białe są liderów, a czerwone uczestników. A tak ładnie siedział. Kolejka do henny. Ciekawe, czy się dostaniemy. W jakimś czasie konkretnym. Już niedługo, już zaraz wejdziemy. Tam robią. Zobaczyłyśmy, jak panie robią tą hennę. To stwierdziłyśmy, że sama, <laughs> że sama Zosia będzie robiła. Może ja jej pomogę trochę.
Okej.
Witam Państwa we włoskiej kuchni obozowej, która otrzymała trzy gwiazdki zuchowe.
Super śmieszne.
Robimy dzisiaj y, alla carbonara.
Okay. Raczej quattro formaggi.
Quattro formaggi plus bacon. Co by amerykańsko było troszkę.
Bacon.
I brakuje nam produktów w sklepie, ale się nie przejmujemy. My jemy i robimy. Tu się serek trzepie.
A akcent Domino to... Aha, jeszcze jestem na wizji. Jestem dobry. Akcent Domino to najgorsze, co słyszałem dzisiaj. Przepraszam, Domino. Dar Polaków dla świata.
Ja już widziałam, co było darem Polaków podczas jednej imprezy na stadionie.
Ja nie wiem.
Za Polaków, co leciało.
A no to dla Polaków, a nie od Polaków.
A tu bałwan był przed chwilą za jako trzy gwiazdki zuchowe, ale coś nie wyszło.
Wypada ci Domino.
No bo muszę złapać drugą stronę.
To był prezent dla Polaków.
Kulki serowe tu się dzieją.
W Polsce jest to niesamowicie drogie, a oni mieli jak...
Łej, hej, bo burza na nas wali.
Nawali.
Wali bardzo.
Wijmy stąd, bo burza na nas wali. Hej, hej, bo burza na nas wali.
Jak tam kulki idą?
Tiruriru. Mógł pójść na Big Zipa. Taka będzie porcja dla uczestnika, w sensie taka patelenka. I wtedy wszyscy będą mogli pójść na Big Zipa. sześćdziesiąt osiem kilo. Nasz cel.
A woda się gotuje. Brakowało po prostu.
Witam, tak. Było tak dobre, że ludzie zostają głodni, bo wszyscy zjedli wszystko, jak nigdy.
Tu jest jeszcze pozostałości.
Um,
Cmentarz. To jest cmentarz, proszę Państwa.
W sensie to.
I ja oczywiście nie zdążyłam nagrać efektu końcowego, bo musiałam wydawać, ale było, było dobre.
bo był taki szał ciał po prostu. Naprawdę było pyszne, polecamy się.
Dokładki były.
Były.
Ale najgorsze jest to, że możemy wziąć tylko jedno opakowanie makaronu, tak gdybyśmy więcej zrobili. Dzisiaj nic nie nagrane zostało, bo zapomniałam wziąć aparatu, a byliśmy zwiedzać stadion, punkty, gdzie można zdjęcie sobie zrobić. Mamy zdjęcia, także nie jest źle. Padało, potem nie padało, teraz znowu pada. Może znowu nie będzie padać. Robię coś, żeby moje włosy nie były sianem. A jutro właściwie ostatni taki oficjalny dzień Jumbo. Będzie godzina W o jedenastej, bo to o siedemnastej w Polsce. I będzie ceremonia zamknięcia o dwudziestej, czyli o drugiej w Polsce. A potem pakowanie i czekanie, co dalej z naszym losem, bo ciągle nie wiemy tak właściwie. A, i nie ma jedzenia jeszcze, to bym chciałam powiedzieć, że wydają jedzenie po dwadzieścia cztery albo trzydzieści sześć sztuk, a jest nas czterdzieści. I w ogóle nie ma jedzenia, bo nie ma dostawy i coraz mocniej pada i mi się to bardzo nie podoba.
Lepiej niż w dobie nicy.
Armagedon! Po prostu. Co tu się dzieje?
Złamała, złamał mi się
Nie ma łotwy.
Nie ma.
A ja mam wodę. Zaczynamy oficjalnie ostatni dzień naszego zlotu. Idziemy na... W mundurach jesteśmy, idziemy na co? Na apel, który ma godzinę W upamiętnić.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Witam. Nie wiem, kogo.
Pozdrawiam mamę.
Pozdrawiam mamę, tatę, rodziców i dziadka.
<laughs> Idziemy w pomniejszonym składzie, iż albowiem Julia i Antek poszli na Big Zipa. I nie wiemy właściwie, czy zjechali, czy nie, bo się nie odzywają. Nie wiemy, czy żyją. Ale kogo by to tam obchodziło właściwie. <laughs> Się popatrzyły na mnie dwie. No i nic, idziemy, idziemy robić apel. Dzień dobry. Zmęczona. No. A ten przejechał Zipa. I tam gdzieś z tyłu... Gdzie jest ta, co przejechała? A, tu jest ta, co przejechała. Składamy obóz. Następuje ekspresowa eksmisja podejrzanej tutaj Dominiki K. W syfie koleżanek również. O, proszę bardzo, proszę, tak się żyje na obozie międzynarodowym. A to jest co? To jest śmieć. I tu jest śmieć. I tam też jest śmieć. I tu będzie składanie tego, dlatego śledzi nie bierzemy. Do Zosi się przybliż.
The greatness of the Stoics is in all of us and how we share our light with the world.
No, biba się.
Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, mail, upgrade it, charge it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, write it, cut it, paste it, save it, load it, check it, quick rewrite it, plug it, play it, burn it, rip it, drag it, drop it, zip it. I'm tired of no more love, and I hate to see you wasting. Having high hopes for a living, shooting for the stars when I couldn't make a living, living on the top, but I always had a vision, always had high hopes. Having high hopes for a living, didn't know how, but I always had a vision.
Dzisiaj dzień zaczął się od tego, że sprzątaliśmy syf, który, który zostawili Łotysze sobie po, na, po nich. A teraz my się sami pakujemy, składamy namioty, składamy wszystko i czekamy jakoś do północy pewnie, aż będzie mógł po nas przyjechać bus i nas przewieźć. O tropiku pamiętałyście? Ach, na końcu. Tu jest tropik. I w ogóle to pusto się tu zrobiło. Kuchnia trzech gwiazdek z ucha znów powraca. To się nazywa solenie wody. Tak.
Pół godziny później.
Zostało nam jakieś pięć godzin jeszcze. A już jest nudno. A mnie nie widać, o teraz mnie widać. Nudno, wszystko prawie już pozbierane. Prawie. I nie wiadomo co robić zbytnio.
Dotarliśmy na lotnisko.
Widzicie, od kogo znowu zaczyna vloga? To nie przypadek.
Bo nie jestem tylko w siebie zapatrzona. A Zosi nie ma. To jest nasz pierwszy posiłek. To jest udon, a to jest ramen. I to też jest ramen. I ramen, proszę Państwa, kosztuje dziesięć dolarów jedenaście centów.
British Airways one seven six, the seven thirty p m service to London Heathrow.
Uczy się jeść pałeczkami.
We now invite all remaining passengers to please step forward to gate number ten.
I idzie. I siorbiemy, i siorbiemy, i siorbiemy. Tu masz. Na dole masz mięsko.
Wiem.
Nie, ale moja, moja mama, nie wiem, czy moja mama ją zbiera przecież chyba.
Zosia się cieszy z normalnego jedzenia.
Mhm, to prawda.
Dostała krewetkę.
Ja również.
On również. Ja również.